Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Mamy niedzielę 31 marca i po śniadaniu wielkanocnym wybrałem się na pole jęczmienia, aby Wam zaprezentować, jak obecnie ono wygląda, porównać dla Was dwie odmiany na tym polu, a także opowiedzieć trochę o stosowanym tutaj ostatnio zabiegu. Zapraszam do oglądania. A z okazji trwających świąt powiem jeszcze krótko na wstępie, że życzę Wam wszystkiego najlepszego i aby były one szczęśliwe. A przechodząc już do tematu tego odcinka, czyli do tego jęczmienia, którego tutaj mamy, zacznę od pierwszej odmiany, sześciorzędowy Jakubus. Jak widzicie, bardzo mocno wystartował już w górę. Już dawno temu było tutaj widzialne pierwsze kolanko, na które chciałoby się wykonać pierwszy zabieg regulacji. No i to rzeczywiście zabieg fungicydowy. Natomiast ta faza nam zupełnie uciekła tutaj na tych głównych źdźbłach. Tak naprawdę można by już szukać drugiego kolanka. To pierwsze jest gdzieś już na znacznej wysokości ponad 4-5 centymetrów. Nie mam akurat dzisiaj ze sobą nożyka, także trudno będzie mi to pokazać, no ale myślę, że widząc taką roślinę, będziecie mi ufać, że niestety tutaj nam te kolanka, nam to pierwsze kolanko zdecydowanie uciekło. A jeśli chodzi o te zabiegi, o których wspomniałem, to udało nam się wykonać je dopiero wczoraj, czyli tak naprawdę dopiero od chwili działa faktycznie ta regulacja i uda nam się jakoś jeszcze na pokrój tych roślin wpłynąć. Natomiast to, co mówiłem w poprzednim materiale z pszenicy, najlepszy moment na regulację to faza, kiedy pierwsze kolanko jest na wysokości 1 cm od węzła krzewienia, ponieważ po prostu im wcześniej zatrzymamy podróż tego kolanka ku górze, tym bardziej faktycznie tą roślinę skrócimy. Nam się to tutaj niestety kompletnie nie udało ze względu na warunki pogodowe i to, jak ta odmiana szybko pędzi ku górze. Po prostu nam uciekła i zobaczymy, co z tego będzie, jak po tej spóźnionej regulacji ten łan będzie wkrótce wyglądał. O naszej strategii na pierwszy zabieg fungicydowy, a także regulację w zbożach mówiłem już w poprzednim odcinku z pszenicy. Przypomnę tylko, że stosujemy w tym roku na naszych uprawach duet na start w zwiększonej o 20% dawce, a także preparat wirtuoz Pro, czyli protiokonazol i proquinazid.
A do regulacji pokroju tego konkretnie pola użyliśmy maksymalnej dopuszczalnej na hektar dawki trineksapaku etylu, czyli 150 gramów na hektar tej właśnie substancji. Tak wygląda z bliska łan naszego Jakubusa. Jak już możecie zobaczyć, te rośliny są już naprawdę silnie wybujałe, wysokie. Także będzie tutaj za chwilę porównanie do naszej drugiej odmiany na tym polu, czyli dwurzędowej Arteny, bo w jej przypadku wygląda to trochę inaczej. Tutaj jestem teraz w miejscu, gdzie te dwie odmiany ze sobą graniczą i może na nagraniu trudno to dostrzec, natomiast ten Jakubus po prawej stronie jest zdecydowanie wyższy. To są też odmiany, które mieliśmy w poprzednim sezonie i do samych żniw właśnie tak to wyglądało, gdzie między tymi roślinami było 10, może nawet 15 centymetrów różnicy wysokości. Tutaj jest ten jęczmień dwurzędowy. Tak wyglądają pojedyncze rośliny naszego dwurzędowego jęczmienia. Tutaj, jak już zaznaczałem, od jesieni jest więcej źdźbeł. Ta odmiana się bardziej od tego wspomnianego wcześniej pokazanego Jakubusa rozkrzewiła. Natomiast jeśli chodzi o fazę rozwojową w tej odmianie, no to tutaj mamy wyczuwalne ewidentnie pierwsze kolanko na tej wysokości, na której mniej więcej trzymam tą roślinę teraz w palcach, to źdźbło pojedyncze i są to może 2-3 cm nad węzłem krzewienia, czyli tutaj ten jęczmień nam aż tak bardzo nie uciekł. Dlatego nie dość, że jest on już teraz niższy i nie będzie właśnie taki wysoki jak ten Jakubus, no to jeszcze ta regulacja na nim wykonana będzie zdecydowanie bardziej skuteczna, bo po prostu wykonana w lepszym momencie. Natomiast oczywiście wysokość roślin, wysokość źdźbeł, no to nie jedyna cecha, która świadczy o potencjalnym ryzyku wylegania takich roślin, no bo mamy również oczywiście grubość tego źdźbła i jego taką fizjologiczną odporność właśnie na pochylanie się, dlatego tutaj no to jeszcze oczywiście o niczym nie świadczy. Jak możecie zobaczyć, ten łan jest obecnie gęsty niemal jak trawa i na ten moment oceniam potencjał tej plantacji na wysoki, natomiast oczywiście w kolejnych miesiącach muszą nam również dopisać warunki, które pozwolą ten potencjał utrzymać, bo tak jak podkreślałem bardzo często w poprzednim sezonie, zbyt gęsta plantacja to oczywiście również nic dobrego. To, co cieszy, to na pewno barwa tego jęczmienia. Tutaj ten Ten dwurzędowy jęczmień jest jaśniejszy, ma jaśniejszy kolor zielony, natomiast ten Jakubus wygląda naprawdę bardzo ładnie, taka ciemna zieleń, która po prostu teraz cieszy oko i wygląda naprawdę ładnie. To pole wygląda w ten sposób już od właściwie kilku tygodni i jest to, myślę, zasługa przede wszystkim wcześnie wysiewanego azotu, z którym udało nam się na to pole wjechać jeszcze w lutym. Wiele osób powtarzało, że zboża ozime, których nie trzeba specjalnie wczesną wiosną dokrzewiać, tak szybko pierwszej dawki azotu nie wymagają. Natomiast ja pozostaję przy tym, co mówiłem wcześniej, że ta pierwsza, nawet mała dawka powinna iść możliwie jak najwcześniej i przy tym po prostu pozostaje i pokazuje też dobre efekty właśnie takiego stosowania azotu, więc jeśli ktoś dalej upiera się przy swoim zdaniu, że można tutaj z tym azotem czekać, no to ja po prostu mogę jedynie pokazywać efekty jednak nieco innego podejścia. Jeśli chodzi o ten pierwszy zabieg w zbożach, który udało nam się wykonać w naszych wszystkich oziminach w przeciągu ostatnich dwóch dni, Wielki Piątek i Wielką Sobotę, to w jednym oprysku stosowaliśmy do dolistnego odżywiania mocznik, siarczan magnezu, do tego te środki fungicydowe, ten regulator w postaci tryneksapaku etylu, o którym wspominałem, a także mikroelementy, do których zaraz przejdę. Natomiast jeśli chodzi właśnie o tworzenie takich mieszanin, no to wiem, że jest spora grupa rolników, doradców, którzy raczej zalecają tego unikać i aż tak wielu różnych oprysków ze sobą nie łączyć. Szczególnie chodzi tutaj o regulację, która może później powodować różne niepożądane efekty na roślinie. Natomiast to, myślę, może dziać się głównie w przypadku niekorzystnych warunków temperaturowych, pogodowych występujących po zabiegu. Natomiast u nas tak naprawdę na termometrach w tym ostatnich dwóch dniach i dzisiaj możemy obserwować kilkanaście, nawet do 20 stopni Celsjusza i mamy też bardzo ciepłe noce, więc mam nadzieję, że tutaj mimo dużej ilości tych różnych preparatów to wszystko będzie ze sobą dobrze w tej roślinie działało.
A jeśli właśnie chodzi o dokarmianie dolistne mikroelementami, to muszę przyznać, że jest to dla mnie taki dość trudny, niejasny temat i do końca sam nie wiem, jak do tego podejść. Mamy na rynku bardzo wiele różnych preparatów wieloskładnikowych, tak zwanych uniwersalnych, mikroelementowych do konkretnej grupy roślin. Mamy mikroelementy na zboża, na rzepak, na inne rośliny. Dosłownie jest tych producentów kilkunastu, kilkudziesięciu, którzy takie rozwiązania dla każdej z upraw proponują. Natomiast jeśli już zagłębimy się w konkretny skład takich produktów, to bardzo często możemy się przekonać, że zawartość niektórych składników, które akurat byłyby faktycznie wskazane do stosowania w danej uprawie, jest bardzo niewielka. I tak na przykład patrząc na miedź, która jest takim podstawowym, najważniejszym mikroelementem w zbożu, możemy znaleźć na rynku takie rozwiązania teoretycznie uniwersalne, teoretycznie idealnie dostosowane do stosowania w zbożu, a tamtej miedzi w litrze takiego produktu jest zaledwie kilka, kilkanaście gramów, gdzie bazując na danych z doświadczeń Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, które w internecie znalazłem, na każdą tonę ziarna wraz z plonem też słomy zboża zużywają około 8-9 gramów miedzi, czyli przy już takim solidnym, wysokim plonie powinniśmy tej miedzi dostarczyć naszemu zbożu przynajmniej 50, 80, może nawet 100 gramów, a tego zapotrzebowania absolutnie nie pokrywa większość tych teoretycznie uniwersalnych i idealnie dopasowanych przez producenta rozwiązań. Oczywiście nie jest to temat prosty, ponieważ nie da się wszystkiego tak przyrównać jeden do jednego. Wiemy, że mikroelementy możemy na rynku zakupić do stosowania w bardzo różnych formach. Mamy siarczany, mamy chelaty, mamy różnego rodzaju zawiesiny, jakieś inne formy jeszcze, w których właśnie te mikroelementy występują i tak naprawdę każda z tych form też ma duże znaczenie, jeśli chodzi o wykorzystanie tego składnika jeszcze w konkretnych warunkach, jakie akurat panują na polu, czy warunkach pogodowych też przede wszystkim. No i to sprawia, że ciężko te niektóre preparaty między sobą porównywać. Natomiast właśnie patrząc na skład wielu z nich, no to nie spełniają one tego zadania, które jakby jest przed nim postawione, czyli odżywienie tymi mikroelementami najważniejszymi naszych upraw.
Dlatego akurat w tym sezonie w naszym gospodarstwie postawiliśmy na rozwiązania jednoskładnikowe, które możemy sobie w każdej uprawie dowolnie łączyć, miksować, stosując takie konkretne dawki tych właśnie najważniejszych mikroelementów, na których nam zależy, jakby nie uzależniając się od tego, jak to akurat dobrał w danym preparacie wieloskładnikowym producent. No bo tam właśnie bardzo często dochodziło do takiej sytuacji, że czegoś było dużo, ale znowu innego ważnego składnika było bardzo mało. Powiedziałem o miedzi, której w wielu tych teoretycznie dostosowanych do stosowania w zbożu produktach było zdecydowanie za mało. Mamy na przykład bor, który też jest ważnym mikroelementem, nie tylko w rzepaku, ale w zbożu również. No i jego w wielu produktach to już w ogóle mogliśmy znaleźć zaledwie jakiś tam ułamek procenta, co też na pewno nie zaspokaja potrzeb naszych roślin. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy macie podejście w swoich gospodarstwach do stosowania mikroelementów w uprawach. Czy bazujecie mimo wszystko na tych preparatach wieloskładnikowych, aby po prostu było szybciej, prościej, aby nie musieć tego wszystkiego mieszać, przeliczać, czego ile potrzeba i tak dalej. Czy jednak, tak jak u nas w gospodarstwie w tym sezonie, stawiacie na łączenie takich mieszanin z pojedynczych składników, aby właśnie starać się wyjść naprzeciw tym potrzebom, konkretnym potrzebom naszych roślin i stosować te składniki, które faktycznie są najbardziej potrzebne i w takiej ilości, w jakiej jest to wskazane. Dajcie również znać, czy udało Wam się już wjechać na pola z regulacją, z zabiegami fungicydowymi, czy spieszy Wam się z tym, czy nie, jak Wasze pola wyglądają, w jakich fazach rozwojowych są Wasze rośliny i jak wygląda w Waszym regionie sytuacja pogodowa. Nie wspomniałem o niej na początku tego materiału. Jak widzicie, u nas niebo takie zachmurzone. Czytałem też w internecie o pyle czy piasku z nad Sahary, który dotarł nad Polskę i właśnie w taki sposób nieco zasłania nam tutaj promienie słoneczne. Aczkolwiek jeśli chodzi o te dwa ostatnie dni, kiedy stosowaliśmy zabiegi, no to tam te warunki były bardzo odpowiednie do stosowania właśnie regulacji, ponieważ świeciło słońce, a przypominam, że trineksapak etylu właśnie znacznie wzmaga swoje działanie, kiedy jest stosowany w słonecznej pogodzie. Dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. To będzie już na dzisiaj wszystko. Jeszcze raz życzę wesołych świąt i korzystajmy wszyscy z tej chwili też wolnego czasu. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć, pozdrawiam.